Nie mówię L. Ludy. Jesteś ludy. Nie mówię L.
Nie będę wam tego zazdrościł. Życzę wam tego, bo e, oprócz ludzi, którzy są na wizji, e, którzy też niektórzy są dla mnie bardzo spoko, większość jest bardzo spoko, większość jest super fajnymi ludźmi.
Lawalbal. <laughs> Głupi.
Są też ludzie, którzy pracują z tyłu i bardzo ich szanuję i pozdrawiam i nie chciałbym, żeby e, oglądając ten film mieli takie e, wrażenie, że ja po prostu także ich atakuję, ich miejsce pracy, wszystko jest negatywne.
Nie, jest okej.
Nie. Doceniam to, co robili, mam dużo satysfakcji, że robili to ze mną. Mam nadzieję, że oni mają satysfakcję, że pracowali, e, że to jest obustronne, że oni też mają satysfakcję, że robili to ze mną. E, myślę, że spędziliśmy tam masę cudownych momentów i w sumie chciałbym tylko takie pamiętać.
Eee, eee. Przepraszam, orgazm miałem.
No, trochę zostałem zmuszony do tego, żeby odkłamać pewne historie, ale, ale koniec końców e, mam nadzieję, że po prostu dacie radę i że ten kanał będzie trwał, będzie rósł i spoko, to będzie zawsze część mojego dorobku.
Eee, damy radę.
Zawsze będę mógł sobie powiedzieć, że jednym z ojców założycieli byłem ja. Nie tym, który to wywrócił, tylko tym, który to postawił. A wy to będziecie potem kontynuować. Michał Pol ma dzisiaj urodziny. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. Życzę mu, żeby w tych internetach działał jeszcze sto lat, gdyż z Michałem mi się zawsze dobrze pracowało i mm, mam nadzieję, że Michał nie zatraci tej swojej żywiołowości i tego, e, tych takich pozytywnych emocji, które ma na co dzień, które widać na antenie, bo, bo ja to zatraciłem, on nie, więc mam nadzieję, że, że on będzie tym, który po prostu jest e, długodystansowcem w przeciwieństwie do mnie. Żałuję, że wraz z moim odejściem kończą się kwartalniki sportowe. Prawdopodobnie się kończą. Być może moi dawni wspólnicy znajdą na rynku kogoś, kto ten projekt jeszcze e, pociągnie, ale po prostu osobiście w to wątpię. E, Rekordowy był numer o Mistrzostwach Świata. Sprzedaliśmy ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy egzemplarzy w kwocie około pięćdziesiąt złotych. To daje prawie półtora miliona przychodu. Grube setki tysięcy złotych zysku. Już nie pamiętam dokładnie, może z osiemset, coś takiego.
Ile marży macie, kurwa?
Więc projekt, który uważam był jakościowy, który sprawiał satysfakcję, bo robiliśmy go w gronie świetnych osób, razem z Przemkiem Rudzkim, Kamilem Gapińskim, Łukaszem Widulińskim i Rafałem Romaniukiem. I który nam wszystkim dawał satysfakcję, ale czasami też frustrację. Frustrację, która się wiąże z tym, o czym mówiłem wcześniej. No bo jeśli robisz taki numer na Mistrzostwa Świata, na Mistrzostwa Świata, jeśli masz trzydzieści dwie drużyny i są tam różne, różne pola do zapełnienia, i jeśli chcesz, żeby Mateusz Borek napisał cztery zdania o każdej drużynie,
Eee, a.
Jeśli nie może tego zrobić przez pierwszy tydzień, drugi, trzeci, czwarty, piąty, jeśli w ogóle nie może tego zrobić, bo wiecznie nie ma czasu, a ty zostajesz na sam koniec z pustymi polami w gazecie i na szybko musisz wymyślać, co dać w to miejsce, skoro
Dzięki, Seba, jesteś kochany.
Mateusz nie ma czasu na
Ej, w sumie jak ten, skoro ja też, bo ja się czuję na przykład założycielem kanału sportowego też, bo byłem tam w Hejt Parku, może nie byłem jakoś szybko, ale na, myślę, że to też był krok milowy, jeśli chodzi o ich, y, o ich redakcję. Zresztą potem bardzo dużo zasięgu film Nie wiem, ale się dowiem y, zrobił, bo oni wrzucili taki film i zresztą też mnie stamtąd cytowali. Jakby szerokim echem bardzo poszedł ten wywiad. Yy, nawet O S T R yy, w nutce, O S T R? Chyba O S T R w nutce tam yy, zmodulowany ten, jak mówiłem o pieniądzach, też tam wrzucił. To można powiedzieć, że naprawdę ten wywiad poszedł bardzo, bardzo grubym echem. Myślicie, że Krzysztof Stanowski ma taki moralny obowiązek, żeby mi do, dorzucić na maskę karbonową do M trzy? Był dzisiaj u mnie detailer w domu, próbowałem od niego wyłudzić tą maskę. Ale kurwa, skurwiel, pomimo że zarobił czternaście, oni zarobili czternaście milionów na głowę z tej loterii, nie chce mi kupić maski. No. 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 Myślę, że... Dobra, słuchajcie. Chuj, ja nic od was nie chcę. Tacy jesteście, nie dawajcie mi. Ja mam za to kochanych widzów, każdy mi wyśle po dziesięć złotych i będziemy mieli akcję charytatywną zapełnioną na maskę karbonową dla wujka. No.
cztery zdania o drużynie, to się frustrujesz. Jeśli dodatkowo widzisz, że robisz ze swoich mediów społecznościowych słup sprzedażowy takiego e, wydawnictwa, jeśli napędzasz tą sprzedaż, a kto inny nie ma nawet chęci wrzucić linka na Instagrama, to frustrujesz się podwójnie. Bo wziąć pieniądze z tego wydawnictwa jest bardzo fajnie. Fajnie wziąć ten zysk do spółki, potem go
Dzięki Seba dziewięć dziewięć dziewięć.
podzielić. Ale zapracować na to, chociaż w minimalnym stopniu, o, to już ciężko, bo to Stanowski robi, to nie podoba mi się to do końca, bo, bo to jest dobre, a to jest jego, więc po co to ma być dobre, skoro to jest jego? Najlepiej, żeby to walnęło i żeby nikt tego nie kupił. Tak czasami się czułem, nie wiem, czy taka była prawda, ale tak się czułem.
Krzysztof, masz śliczne oczy.
Niebieskie, takie szarawe. No. Przypominają mi moje hamulce w samochodzie, które notabene się spaliły. Tarcze się spaliły. Trzeba wymienić, ale to dwanaście tysięcy kosztuje. No.
Powiem jedno zdanie a propos tego, tego filmu o Janoszek. Co bardzo cenię u Krzyśka w tym filmie, to jest
Dzięki Seba dziewięć dziewięć dziewięć. Na co ja zbieram? Stary, na wszystko potrzebuję pieniądze. <laughs> Ha.
jakby ośmieszenie nieprzygotowania, braku profesjonalizmu, braku researchu wielu topowych albo pseudotopowych redakcji w tym kraju. Mówię o telewizjach śniadaniowych, mówię o, o portalach. Tylko na samym końcu ci ludzie gdzieś tam dalej pracują. Za tymi firmami stoją wielkie budżety, za tymi firmami stoją wielkie agencje P R-owskie, za tymi firmami stoją duże firmy zajmujące się chociażby komentarzami. Za tymi firmami stoją też ludzie, którzy potrafią do twoich partnerów biznesowych pisać z tych samych I P pisma i tak dalej, i tak dalej. To jest duży, czasami bardzo brudny biznes i nie należy o tym zapominać. Także z jednej strony to było bardzo pożyteczne z punktu widzenia jakby ośmieszenia nieprofesjonalnych ludzi pracujących w tym zawodzie. To było bardzo dobre z punktu widzenia wyświetleń dla
O czym mówi teraz? Pięć subskrypcji Seba jeszcze wrzucił tutaj. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Kocham cię. Janoszek. Aha.
kanału, przyrostu subskrypcji. To było najlepsze dla samego Krzyśka, jeśli chodzi o jego fame i rozwój jego mediów społecznościowych. Natomiast w dalekiej perspektywie to wydaje mi się, no,
Czy on krytykuje, że on zrobił ten expose Natalii Janoszek? Borek, czy ty jesteś pierdolnięty? Stary?
sprowadziło na kanał sportowy dużo niepotrzebnych historii, tekstów, komentarzy, pism i pewnej zakulisowej gry, która od, od wielu tygodni się toczy względem naszej spółki.
Mateusz powiedział też Warłamowie, że wielkie firmy zmówiły się na skutek materiału o Natalii Janoszek. Teraz będą problemy z tego powodu, będą, będą nas niszczyć. Znam tą jego teorię, bo mi o niej powiedział. Tylko ona jest tak głupia, że nie sądziłem, że kiedyś publicznie ją poruszy w jakikolwiek sposób. Ale widać, instynkt samozachowawczy zaczął Przestał działać. Po prostu zaczął szwankować. Ta, ta teoria,
Wiecie, jaki jest problem Borka? Bo Borek powinien, kurwa, mecze komentować, nie? Robi to naprawdę dobrze. Są ludzie, którzy nie lubią jego komentarza i ja go lubię bardzo, jak komentuje. Powinien, kurwa... I to tyle. I koniec. Seba znowu pięć subów dał. Seba, kurwa, ale ty robisz ruchy dzisiaj. Mocne i fajne. Kocham cię. Ja nie lubię, wolę Szpakowskiego, ja wolę Borka. I Bożydara Iwanowa jeszcze lubię. I Ćwiąkała. Ćwiąkała na Kanał Plus komentuje? Dobrze mówię? G- Tom. Y... Tak. To też go lubię. No.
informacje z miasta polegają na tym, że redaktorzy naczelni czy szefowie największych mediów w Polsce mieli się spotkać i ustalić, że teraz będą niszczyć ludzi z kanału sportowego za to, jak ten mainstream oberwał w moim materiale.
Wichniarka nie lubię.
No i zapytał mnie Mateusz, co ja na to. No, zgodnie z prawdą powiedziałem, że mam to w dupie. No, poza tym, że w to nie wierzę, to nawet gdyby tak było, to mam to gdzieś. No, co, co, co ja na to. Natomiast Mateusz ma taką swoją teorię, że na pudelku pojawiają się specjalnie artykuły na jego temat, żeby pod nimi były negatywne komentarze i że to wszystko jest sztucznie sterowane. Że jak wrzuci zdjęcie na Instagrama, to to potem ląduje na pudelku i tam jest szambo w komentarzach. No to mu powiedziałem, żeby nie wrzucał może zdjęć na Instagrama. No nie wiem, co,
<laughs> Dziękuję, stary. Jeszcze raz dziękuję. Dzięki. Za dziesięć subskrypcji. Jesteś kurwa w chuj O P. <laughs> Jestem bogaty.
co mam mu doradzić więcej z takim problemem. No, no przepraszam, ale nie wiem. Nie są to rzeczy, którymi ja się zajmuję. Jeśli masz negatywne komentarze, najprościej byłoby pewnie ich nie czytać. To też jest jakieś rozwiązanie.
Dostał czterysta złotych w subach, taka chujowa reakcja.
Kurwa, nie mam asortymentu, stary. <laughs> Nie mam asortymentu tutaj, żeby zrobić content. Zostały mi odebrane, kurwa, wszelakie rekwizyty, które powodowały, że jestem zabawny. No. Nie mam nawet widelca, stary. Jak chcesz, mogę sobie pobrać krew strzykawką. Co ty na to? Dzięki, Seba!
Znaczy, w sumie jedną z najbardziej rzeczy obojętnych mi w życiu jest to, co się pisze o tobie w komentarzach na pudelku. No sorry. Jakby nie wiem, czego ode mnie oczekujesz, ale to się dokładnie wpisuje w te wieczne spiski, obsesje,
No.
intrygi, informacje z miasta. Ludzie na mieście mówią, że ty na mieście powiedziałeś, że... Mateusz, ja mieszkam na wsi. Daj mi spokój.
Krzysiek wieszczy koniec kanału sportowego w ciągu najbliższych miesięcy, bo takie do nas dochodzą gdzieś sygnały z miasta.
A, no i nie opowiadajcie, że ja w pojedynkę zwolniłem Maćka Dąbrowskiego z poranków. Bo ja tylko powiedziałem, że nie będę z nim w poniedziałek prowadził poranków. Mogliście przesunąć go na inny dzień i zrobić z nim poranek. Mateusz, mogłeś z nim zrobić...
Dzięki, Sebunia, za kolejnego słupka. Dziękuję, kocham cię.
Zapomniałem, że nie wstajesz tak wcześnie, przepraszam. Mógłbyś zrobić z nim poranek, gdybyś wstawał wcześniej. A tak nie zrobiłeś. A poza tym, to przecież od razu po tym, gdy wypłynęło to nagranie stare Maćka, to wysłałeś wiadomość, że nie chcesz mieć z tym gównem nic wspólnego i trzeba to jak najszybciej rozwiązać. Było tak czy nie?
O zwolnieniu człowieka Vargi dowiedzieliśmy się z materiału Krzyśka. To nie była decyzja kolegialna, że Krzysiek przyszedł i powiedział, słuchajcie, jest taka sytuacja, dziesięć lat temu chłopak nagrał taki i taki film, jest o tym głośno w internecie, co uważacie, co robimy, co robimy z Vargą? Prawdopodobnie uznał, że ma prawo do autonomicznej decyzji z racji tego, że pewnie on go tutaj namawiał, prowadził z nim wspólnie poranek, więc tak jak go zatrudnił, tak sobie postanowił go zwolnić bez naszej wiedzy.
Więc teraz to moja decyzja, jak trzeba przed widzami kanału sportowego powiedzieć, że o, on był zły, ale on już sobie poszedł. A nie lepiej powiedzieć prawdę? Nie lepiej powiedzieć prawdę. Ludzie, dlaczego wy się tak boicie prawdy? Po prostu ustalmy fakty i klarownie to powiedzmy. Zaraz po wypłynięciu starego filmu e, Maćka
Yukis podarował subskrypcję i Sebunia wtedy też podarował. Dziękuję.
napisałeś do szefa poranków wiadomość na WhatsAppie, że nie chcesz mieć z tym gównem nic wspólnego i czekasz na jak najszybsze rozwiązanie tej sprawy. Mógłbym tak mówić bardzo długo. Założenie kanału sportowego było świetną decyzją. I kanał sportowy był, albo mógł być fajnym projektem i zawsze będę miał satysfakcję, że jestem tego współtwórcą.
Eee.
Współtwórcą, nie twórcą, współtwórcą. Przyłożyłem do tego rękę, chociaż paluszek. Nie wiadomo kim byłem, ale paluszek przyłożyłem.
A tajskie kopyto borkowskie przyłożyłeś czy nie?
Ale jeszcze bardziej się cieszę, że to już za mną. Kiedy jednemu z pracowników kanału sportowego powiedziałem w zaufaniu, że będę odchodził, zaskoczył mnie swoją odpowiedzią. Powiedział mianowicie: szanuję cię za to, że robisz to w takim momencie, gdy biznes tak dobrze idzie, ale jeszcze bardziej cię szanuję za to, że robisz to dopiero teraz. Odszedłem, bo nawarstwiło się tyle frustracji, tyle złości, tyle z mojej strony niechęci do pracy tam, że po prostu nie chciałem tam dłużej przebywać. Ludzie często idą na zgniłe kompromisy. Za dużo mniejsze pieniądze niż ja. Ale mogę sobie pozwolić na to dzisiaj, by na te kompromisy nie iść.
No ty masz hajs, no.
Nie chciałem stworzyć firmy, w której sam nie chcę przebywać. Nie chciałem stworzyć takiej firmy, że gdy podjeżdżam na parking i widzę przed budynkiem e, jakieś samochody czy samochód, to zamiast iść do środka, do redakcji, idę do kawiarni i czekam, aż samochód odjedzie. Nie chciałem takiej firmy. Jakbym chciał oglądać na co dzień rozjuszone byki, to bym został fanem rodeo. Ale nie jestem fanem rodeo. I ja mogę nie mieć racji, ja mogę na poziomie merytorycznym, ktoś może się ze mną ścierać, że należało zrobić tak czy inaczej, ale ja mówię o własnych emocjach. To jest chore, że wolałem iść w lewo zamiast w prawo, żeby tylko kogoś nie spotkać w firmie, która
Dziękuję bardzo. Dzięki, stary. Za kolejnego subka.
w jakiejś części do mnie należy. A tak się czułem, po prostu takie wytworzyły się napięcia wewnątrz i nie chciało mi się zgadywać, w jakim ktoś przyjdzie nastroju, którą nogę wstanie i czy będzie spoko, czy będzie miał ataki złości. Nie chciało mi się zgadywać, którego, którą wersję kogoś wylosuje danego dnia. Przestań teraz, Mateuszu, pouczać mnie o zasadach, o honorze, o pryncypiach, o biznesie.
O pryncypiach, lol.
Po prostu przestań.
No, sklej pizdę.
Ciągle udajesz biznesmena albo gangstera i w obu tych
Znowu dostałem subka, dziękuję, Jugz. Thank you so much.
opcjach wypadasz niewiarygodnie. Bez względu na to, czy założysz akurat garnitur, czy futro i będziesz statystą w teledysku, w którym ktoś mówi przejdźmy na ty, ty kurwo konfidencie.
Przejdziemy na ty, ty kurwo konfidencie. Pato, celebryta, raper.
Nie, no to super w ogóle. Hasło <laughs> użyte naszego sponsora w świetnym kontekście. Gratuluję ci. W ogóle to ładowanie nas w jakieś współprace, które mi osobiście nie odpowiadały, zawsze były dla mnie, to zawsze był dla mnie temat mocno bolesny. Przecież tobie się wydaje, że przeze mnie nie możesz już formalnie czy nieformalnie, nie wiem kto tam jest, być przy gromdzie. Ale to nie przeze mnie, tylko przez te nagrywki. Kurwa zawsze będzie kurwą. Trzeba zasłużyć, by usiąść przy stoliku prawdziwych skurwieli. Człowieku, masz pięćdziesiąt lat. Jesteś super komentatorem. Może najlepszym w Polsce komentatorem piłkarskim. Masz świetny głos. Masz niesamowity zasób słów, masz charyzmę. Ale nie umiesz oddzielić pewnych rzeczy. Nie umiesz się zdecydować, co ci przystoi, a co nie przystoi. Ale dobra, nie jestem od tego, żeby dawać ci rady. Daj spokój z tymi farmazonami, populizmem, podniesionym tonem, opowiadaniu o zasadach, obyczajach, o podawaniu ręki. Przecież nie masz do tego mandatu. Nie zauważyłeś, ale już się nikt na to nie nabiera, nawet wśród widzów, więc ja też się na to nie nabiorę. Po prostu daj już spokój, bądź sobą. Teraz będziesz mówił, że ty będziesz dbał o pracowników, ja odszedłem, a ktoś musi o nich zadbać.
Dzięki Seba za pięć subów, kurwa stary, rozbiłeś dzisiaj bank. Idę umyć petardę, będziemy się ruchać.
Jak ta firma ma dobrze funkcjonować, to może ty o nich lepiej nie dbaj. Może ty idź do domu. Myślę, że większość z nich wolałaby, żebyś akurat ty o nich nie dbał. I jeszcze raz cię tylko proszę. Nie odzywaj się na mój temat, a jeśli już się odzywasz, to chociaż przestań mówić o standardach, obyczajach, podawaniu rąk. No bądź na chwilę poważny. Po prostu bądź na chwilę poważny. Nasze standardy zachowań są dramatycznie
Dziękuję za suba, Wojtek W.
inne. Dlatego między innymi nie chciałem dłużej współpracować.
Tam nie ma żadnych punktów stycznych. Mam dość doklejania sobie uśmiechu, żeby udawać, że jest inaczej. Być może znajdziecie jeszcze kogoś, komu się będzie chciało na was pracować, harować, wysłuchiwać, znosić, przyjmować. Może ktoś taki się trafi, ale to już nie będę ja. Nie będę ani za milion, ani za dwa miliony złotych rocznie tego robił. Nie będę, bo nie mam na to już po prostu ochoty. I być może, być może zmniejszy się standard mojego życia. Być może moje plany nie wypalą. Być może moje dzieci będą miały do mnie pretensje. Ej, było tak fajnie, mieliśmy więcej pieniędzy, a teraz ich nie ma. I może będzie mi głupio przed moimi dziećmi,
Nie no, to już jest kurwa jakaś hiperbola. Myślę, że masz y, mądre dzieci i, i nie słyszałem jeszcze, żeby dziecko przyszło do rodzica i powiedziało, o kurwa, czemu nie mam piętnastu par nowych butów, no.
ale wiecie co? Nie będzie mi głupio przed samym sobą, bo wiem, że musiałem taką decyzję podjąć. Odbiłem w bok, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza. Po prostu. Potrzebowałem
A poza tym ja myślę, że chłop jak otworzy ten kanał w lutym, to taki będzie zajebany ten. Zrobi sobie nową redakcję. Yy, no, będzie dobrze.
świeżego powietrza, które, na które tam nie mogłem liczyć. Prawie cztery lata próbowaliśmy się polubić, ale łagodnie mówiąc, nie wyszło. I jeszcze raz na koniec powiem. Żałuję, że to nagranie musiało powstać, bo nic nie mówiłem o naszym rozstaniu, nic nie mówiłem o moich wspólnikach. Odliczałem sobie spokojnie dni do pierwszego lutego. Natomiast to szkodliwe nagranie, bo ono jest szkodliwe, to jest z mojego punktu widzenia wyłącznie samoobrona. Bo nie mogę sobie pozwolić na to, by
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza fifty Centa, grzechotnika.
Dzięki Grio za resuba i Guma pięć pięć cztery.
Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Nasz ulubiony kutas. O tak.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza fifty Centa, grzechotnika.
Bardzo cię kochamy.
Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Dzięki.
kłamano na mój
Pięć subów od Ichuza. Ichuz, dziękuję bardzo. Pięć subów. Jezu, jak przyjaciele mnie dzisiaj wspierają.
temat non-stop i tworzono obraz taki, na jaki moim zdaniem nie zasłużyłem.
Kocham was. Tak, za pieniądze, tak.
Ja nie muszę być idealnym człowiekiem. Mogę mieć mnóstwo wad, ale jeśli chcecie pokazać, kim jestem, to pokażcie chociaż prawdę niezmanipulowaną. Mogę być najgorszy na świecie, ale ten wizerunek, który mi e, tworzycie, niech on będzie zgodny nawet z najgorszą prawdą. Bez kłamstw, manipulacji i innych takich e, zabiegów. E, Wrzuciłem ten film na Weszło T V, bo nie chcę na nowym kanale zaczynać od takiej tematyki. Natomiast to, że nowy kanał powstanie, to już wiecie. Kanał Zero. Pod filmem jest link do tego kanału. Jak zostawicie suba i będziecie chcieli ze mną dalej przemierzać świat przez internet, to zapraszam, będzie mi bardzo miło.
Ja bym ci, Krzysiu, dał suba. Ale ja nie mam kanału.
Po prostu musiałem zmienić miejsce i je zmieniłem, natomiast każdy mój widz jest cały czas jak najbardziej mile widziany. Teraz jestem przekonany, że tworzę miejsce z ludźmi, z którymi chcę je stworzyć.
No.
Ale tymi ludźmi także jesteście wy, więc zapraszam do zostawiania subskrypcji. To na pewno mi pomoże na start. Ten rozdział, rozdział kanału sportowego zamykam. Mam nadzieję, że nigdy nie będę już zmuszony, żeby mówić więcej i więcej na ten temat, bo nikomu to nie jest do szczęścia potrzebne.
Hello Polish YouTube, please uh, unban me because I want to subscribe Christopher. Chris can stand. Give me a opportunity, please. No. Już koniec jest?
pięćset złotych bez ryzyka i darmowe dwadzieścia.
No. W sumie zrobię sobie stary kupon.